Witamy w kolejnym filmie, już drugim na tym kanale. To jest choinka. Ona przyjechała do nas z Mazur. Zobaczycie teraz właśnie, co się z nią działo w tym czasie, kiedy była na Mazurach i kiedy była w samochodzie. Jak ją wybraliśmy i zaraz przejdziemy do rozpakowania. Czekaj chwilę, muszę zobaczyć najpierw, co się stało tam z nią wcześniej. No. To oglądajcie i widzimy się za chwilę.
Przywitaj się.
Witam się w kolejnym filmie. Będziemy szukać choinki, potem będziemy ją ubierać. To mi się podoba, taka długa jest. A w sam raz do Seata się zmieści, bo musimy jeszcze ze Szczytna przewieźć to do Warszawy. Właśnie ta. Może tą.
Myślę, że dwa piętra albo nawet trzy, nawet więcej.
Myślę, że trzy i pół mniej więcej.
Wydłubać trzeba będzie.
Da się zrobić w sumie. Sąsiedzi będą mieli większą choinkę po prostu.
My kawałek.
Idziemy szukać dalej.
Ale to ja wolę czubek.
Czubek? To musimy w piwnicy posadzić.
O, no i dobra. Niestety nie znaleźliśmy w nadleśnictwie. Masz już jakąś na oku?
Ciebie mam na oku, oprócz tego nic więcej.
Choinę!
Nie, to nie mam. No, z taką
Srebrzystą czy taką o?
One ku...
srebrzystą kolką. One są fajne.
One kują!
Tamto, tamto jest fajne, o to.
A to jest, to jest nie, to jest kanadyjskie.
O, to nie kuje.
To jest fajne.
To kuje, to ja... Ty będziesz to ubierał, ja nie będę tego ubierać.
Ty też będziesz ubierać.
Nie, bo to kuje.
Ale piękna kobieta.
Wybrana.
Także to ubierzemy chyba. Tak, jest super. Tylko tak, już się przewiązałem, mogę ją przytulić.
Przywiązałeś się do niej? Nie, może lepiej nie, bo połamiesz gałązki.
No a trzeba ją jeszcze do Warszawy jakoś przewieźć. Leciutka!
Dziękujemy.
Dziękujemy. Wesołych!
Wzajemnie. Świetnie wyglądasz. Do twarzy ci z tą choinką.
Dzięki! Jakiś chyba masaż będę musiał
Poczekaj, wyprostuj się i stań obok niej. No. Idealnie.
z kumplem.
<laughs> Mmm, ale dobre.
Świąteczna kolacja.
O! Pajak żuje. A później dla porównania wstawimy Marcina, który żuje coś.
dziewiętnasta godzina. dwieście kilometrów do domu. Miło, fajnie. Halo, halo, uwaga! Tak wygląda zapakowana choinka do Seata, bardzo pojemnego samochodu. O, tu się kończy.
A oto nasza choina. Świecąca.
A tam nam jeszcze zostało trochę lampek, więc je rozłożymy na szafę i firankę. Co tu mamy? A to są te, te bombki, które kupiliśmy.
Mikołaj, Mikołaj na motorku. Rozwozi prezenty. <laughs>
Co tam jeszcze mamy ciekawego? Mamy dużo różowych bombek. Proszę, prezent ode mnie. Dla ciebie.
Dzięki.
Nie ma za co. A tu mamy jeszcze pierniczki swoje.
Ale ten...
Bierzemy to tu i patrz. I gotowe. I praktycznie tego nie widać. Ale mam śmieszną rękę w tej choin- tej bombce.
To nie spadnie.
Nie. Nie mamy kota, więc nie spadnie.
To jest niebezpieczne, a można to zagiąć?
Możesz zagiąć, bez problemu. Hania, co ty tam masz?
To są gwiazdeczki, które robię z babcią. Tu jest drucik. Taki, nie wiem czy widać.
Będzie widać.
I na te druciki są tylko ponawlekane koraliczki.
Koraliki.
To jest świetna, świetna ozdoba na choinkę i można zrobić samemu taką ozdobę, więc jak chcecie zobaczyć, jak się robi takie gwiazdki, to piszcie w komentarzach. Może nagramy filmik z moją babcią. Jak robimy właśnie takie gwiazdki, można też zrobić aniołki, choinki, no naprawdę różności.
Także wszystko w najbliższej przyszłości. To jest profesjonalny sekator. Nożyczki kuchenne.
Mhm.
Dobra. Jest okej chyba.
Zabrałeś tego pająka?
Nie, tam dalej jest.
To ściągnij.
Znaczy już zszedł sobie z dół.
Ha, super.
No także ja teraz przyjmuję kamerę i Jagódka wiesza gwiazdki.
Nie, nie powieszę, bo tam są pająki.
Dobra, to ty wieszasz jedną gwiazdę, ja wieszam drugą. Siedzi czy nie siedzi? Pomogę ci. O. Wisi. Drugą też wieszasz?
Nie, bo ja nie dostanę.
O! Tadam!
Ubieranie choinki skończone. Jeszcze nam zostało zrobienie miski i doniczki, to znaczy oklejenie. To znaczy tym się zajmie Jagódka, bo ona na tym się zna, ja się niekoniecznie na tym znam.
Pomożesz mi.
Choinka z Mazur, z Wielbarka stoi już u nas w mieszkanku, cała przyozdobiona, gotowa do przyjęcia wszystkich prezentów.
Musieliśmy pojechać na Mazury do Wielbarka, żeby znaleźć tą choinkę, bo przecież w Warszawie żadna nam się nie podobała, prawda?
Nie podobała się ze względu na to, jakie ceny tam były, więc... Znaczy, nie podobały nam się, po prostu.
Dokładnie. No, było brzydkie.
Dokładnie, więc ponieważ byliśmy w Szczytnie, to sobie tam wzięliśmy
A jazda, jazda w samochodzie z tą choinką to po prostu był hit.
i spakowaliśmy w samochód. Ale od razu tak tył samochodu osiadł i światła lepiej świeciły.
I ja to miałam tyle miejsca, że jak siedziałam, to tu się zaczynała już deska rozdzielcza.
Także no, było ciekawie, to na pewno. Film wlatuje pewnie w pierwszy dzień świąt, więc z tego miejsca chcielibyśmy wam życzyć wszystkiego co najlepsze. Lepszego przede wszystkim roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego.
Dużo zdrowia, bo w tych czasach to zdrowie, zdrowie chyba jest najważniejsze.
Dokładnie. I żebyście ten czas spędzali razem w rodzinnym gronie. My tym, ra- tym razem siedzimy w Legnicy w ogóle na święta.
Tak, jedziemy na, do święta. Do święta.
Do święta. Na święta do Legnicy, do Jagody rodziny, a potem do Szczytna.
<laughs> Na święta do mnie, do mojej rodziny. No i będziemy świętować.
Dokładnie.
Tak.
Także zobaczymy, czy uda nam się jeszcze coś wrzucić w przerwie świątecznej. Miejmy nadzieję, że tak. Czy uda nam się zmontować. Czy uda mi się to zrobić.
<laughs> No właśnie.
A jeżeli nie, to na pewno zaczynamy z grubej rury od stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, ponieważ jak wiadomo, posiedzimy trochę w domu. Więc to będzie idealny czas, żeby zrobić coś naprawdę fajnego, nowego, pokazać wam, jakie mamy pomysły.
I żeby wam się nie nudziło, to będziemy tworzyć jakieś ciekawe, szalone filmy, tak jak my.
I żeby nam się też nie nudziło, bo my zgłupiejemy w tym domu, jak będziemy siedzieć ze sobą dwadzieścia cztery na dobę.
Tak. Dlatego, żebyście byli na czasie, wchodźcie na nasz Instagram.
Pokazuj tu wyżej, bo będzie nasz na czole miał napis.
A może ja chcę na czole?
Albo tu na ręce, o. Dokładnie. Także Instagram, YouTube.
I będziecie na czasie, będziemy wrzucać coraz więcej filmów, coraz więcej relacji i coraz więcej wszystkiego.
Wszystkiego!
<laughs> Brawo!
Tak, brawo, brawo, a dla kogo?
O, i mamy takie słodkie dwa serduszka.
Piękne, słodkie dwa serduszka.
Tamto ja wieszałam, a to Marcin wieszał.
Nie wiem, czy widać w kadrze, ale są też dwa czubki i dwie gwiazdy na dwóch czubkach, bo nie miałem, nie miałem serca. Dokładnie, ta, ta choinka przedstawia nas po prostu. Dwa serca, dwa czubki, dwie gwiazdy. No.
Jak blisko siebie.
No. Także widzimy się w kolejnych filmach. Mam nadzieję, że jak najszybciej. Na razie i cześć. Oczywiście komentujcie i subskrybujcie.